Słowo prywatnego kazania do funkcjonariuszy policji. Jeśli państwo chcecie zostać jakąś policją gettową i trzaskać kopytami przed naszymi kolonizatorami i odpowiadać przed byle kim, przed byle kim, to róbcie tak dalej. Jeśli natomiast ktoś z was wiąże przyszłość własną i waszych rodzin, dzieci, wnuków, każdemu polecam, jeśli chcecie, żeby Polacy byli u siebie na swoim i żeby polska policja była do czegoś potrzebna, poza potrzebą pacyfikowania własnych rodaków, z nadania starszych i mądrzejszych, to przejdźcie na stronę narodu i zaniepokójcie się tym, że mamy do czynienia z ewidentnym zaburzeniem priorytetów służby państwowej administracji, służby policyjnej. Wasi przełożeni ogłosili się sługami narodu ukraińskiego. Wasz szef jeździł na Ukrainę wręczać szable tamtejszym funkcjonariuszom, jakiemuś ichniejszemu <laughs> ministrowi. Więc baczcie, komu chcecie podlegać, komu chcecie służyć, komu chcecie służyć. Jeśli chcecie, żeby to była Polska dla waszych dzieci i wnuków, to teraz jest moment, w którym trzeba włączyć myślenie i przejść z trybu bezkrytycznie i lojalnie. Pozwalam wysługiwać się sobą burmistrzowi, kłamczuchowi i łajdakowi. Czy na to pozwalam, czy też może reprezentuję godność służby policyjnej i może jeszcze pamiętam, co komu przysięgałem, przysięgałam. Wszystkiego dobrego, bezpiecznej służby.
Do widzenia.